Cześć wszystkim. Jesteśmy w Palenicy Białczańskiej. Idziemy do Doliny Pięciu Stawów. No trochę wyruszamy wcześniej. Jest no wcześniej jest 4. godzina rano. No i zrobię taki o dolince cały filmik. Bo fajną traskę można zrobić właśnie z dzieckiem do Doliny Pięciu Stawów. Później będziemy wracać tą samą trasą, ale można stamtąd iść na Morskie Oko, no albo gdzieś wyżej na jakiś tam szczyt iść. No to zrobię filmik o Dolinie Pięciu Stawów. No idziemy tą drogą do Doliny Pięciu Stawów, no idzie się tą drogą co do Morskiego Oka. To jest droga asfaltowa i dlatego wzięliśmy wózek. No ale Julianek w wózku coś nie bardzo chciał jechać nam. Tatuś niesie go na rączkach. No a później jak już wejdziemy na szlak, ten do Doliny Pięciu Stawów, no to do nosidełka Marcin go weźmie. No a wózek gdzieś musimy dać gdzieś na bok w krzaczki. Na razie filmików nie robię, bo po prostu jest ciemno i nic nie widać. No. Wiadomo, droga tu jest asfaltowa. Na razie. No a później się już takiej drogi nie będzie, dlatego to trzeba 3 km. Można podjechać sobie z wózkiem. Dochodzimy do wodogrzmotów. Słychać chyba nawet. <laughs> No to też nie będzie za bardzo widać, bo jest ciemno. No ale w dzień to też jest fajna atrakcja dla dzieci. No ale jest ciemno. No ale nic nie widać. Może jak będziemy wracać, to zrobię filmik. Bo będzie już jasno. No, hej, o wszystkim idziemy sobie. Już tutaj mamy takie widoki. Droga jest w miarę. Nie jest jakoś tak ciężko. Tak, tak. Już się rozjaśniło, to mogę zrobić po prostu filmik, bo tak jak było ciemno, no to nie było nawet sensu robić, bo nic nie widać. No idziemy sobie. Droga jest taka. No i tu jest takie schronienie po drodze mamy. Jakby ktoś chciał sobie odpocząć. No i mamy jeszcze godzinę i 10 minut. No i idziemy dalej do góry.
Taki wodospad mamy. Wodospad. A, idziemy dalej. No idziemy sobie teraz cały czas. Nie poszliśmy w stronę schroniska, tylko idziemy przez wodospad Siklawa. No, zielonym szlakiem. No, droga cały czas jest taka sama jak wcześniej, nie jest tak źle. Pod górkę, z górki, prosto. Nie jest jakaś ciężka droga. Mam powoli wodospad. Czy go z góry tak będzie fajnie widać? Tak wygląda z góry. Tak wygląda. No, a my idziemy dalej. Mam wodospad. Mamy. Taki. No, bardzo ładna ten trasa wychodzi, taka widokowa. Przez wodospad Siklawa, żeby przejść sobie. Tak mamy. No idziemy dalej. Jeszcze jest atrakcja dla dzieci. Wodospad. No i tutaj mamy właśnie rozwidlenie szlaku. Tutaj są no szlaki dalej, żeby można było iść. A tutaj mamy po prawej stronie do schroniska. No i idziemy do schroniska sobie. No i tutaj mamy takie widoki.
No i tak można właśnie fajną sobie pętelkę zrobić. Iść przez Siklawę, wodospad. No i tutaj sobie kółeczko takie zrobić i dojść do schroniska. I od schroniska iść, wrócić. Albo też można iść dalej na Morskie Oko. Mam takie widoki. Mam takie widoki. No i tu mamy kolejny staw. Tak wygląda. No i dochodzimy do schroniska. No i dochodzimy do schroniska. No i tak wygląda. Takie widoki. Schodzimy na dół. No i doszliśmy tutaj do rozwidlenia. Czarny idzie do schroniska szlak, a zielony idzie na wodospad. No i tak jak ktoś by chciał iść z dziećmi, to jest łatwiej iść na wodospad, na Siklawę. No jest po prostu łatwiej, łatwiejszy jest ten szlak, a do schroniska po prostu będę naokoło sobie go zrobię, bo tym szlakiem tutaj do góry jest po prostu trudniej, jest bardziej stromo. A na Siklawę tam na ten wodospad jest, tam dalej jest łatwiej obejść. I takie kółko sobie można zrobić. No i my idziemy, no bo dość takie strome jest zejście tam od schroniska. Dość stromo jest. No i teraz sobie schodzimy tą samą drogą, co szliśmy do góry, czyli zielonym szlakiem. No musimy dojść do asfaltu.
No i droga nie jest trudna. Także fajny spacerek można sobie zrobić z dziećmi. Nie trzeba wcale gdzieś tam daleko iść, tylko po prostu można sobie iść właśnie na tą Siklawę zobaczyć i takie kółeczko zrobić, albo na Morskie Oko jeszcze właśnie stamtąd iść można i wrócić drogą z Morskiego Oka, która idzie.
Chociaż nie ukrywam, że wtedy
No i to by było na tyle.
na Kasprowym to kurwa.
Cześć wszystkim.